Byłam na wyprzedażach i wreszcie nakupowałam rzeczy dla siebie. Dzień dobry bardzo, wreszcie w holu, w którym nie będę pokazywać rzeczy dla dzieci, ha, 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 ale będą to rzeczy dla nas, dla kobiet, z wyprzedaży, czyli coś, co lubimy wszystkie najbardziej. Bo rzeczy dla dzieci ostatnio kupiłam, po prostu przyszły mi i one będą we vlogu pokazane, ale było ich mało. Ale ogólnie jak wyglądają zakupy kobiety, która jest matką, wszystkie doskonale wiemy. Jest wyprzedaż, każda z nas czeka, parę rzeczy widziałyśmy kiedyś przelotem w galerii, jak byliśmy z dzieckiem, goniłyśmy za nim, bo leciało do jakichś maszyn ruszających się i błyszczących i tylko mama daj pieniążka, daj pieniążka, daj pieniążka. No i lecimy za tym dzieckiem, o fajna sukienka, ale dobra, będą wyprzedaże, pójdę tutaj sama w spokoju, bez dziecka, jak zostawię ją babci, czy tam w żłobku, czy z ojcem, pojadę sobie w weekend i zobaczę tą sukienkę, przymierzę i kupię ją taniej niż do tej pory. No ale dobra, no są te wyprzedaże, no i wchodzimy w aplikację i co oczywiście robimy? Już ja Was znam, ja wiem, co Wy robicie. Dokładnie tak to się kończy. Wybieracie, wybieracie dziewczynki, chłopcy. O, fajne, fajne, no zaraz mu się to przyda, zaraz nie będzie miał krótkich spodenek. Dokładnie tak. I tak naprawdę nie ma się co tu oszukiwać. Super, że jesteście takimi ekstra mamami i ja też jestem taka ekstra, ale wiecznie myśli się o tym dziecku. Mamy jakąś pulę pieniędzy i nagle jak my byśmy same miały wydać za sweterek 80 zł, to kurczę, troszeczkę drogo, no nie? No fajnie jakby kosztowało 39, ale jeżeli dziecko ma mieć sweterek za 80 zł, no przecież to jest takie słodkie, takie malutkie. Co z tego, że on wyrośnie z tego sweterka za 3-4 miesiące, ale no, w ogóle nie patrzymy na ceny. No więc dobra, koniec tego wstępu, pokażę Wam ciuchy, jakie sobie kupiłam. Odwiedziłam kilka sklepów. Będę Wam po prostu mówić, jakie odwiedziłam i co kupiłam. Z House'a mam największą torbę i wreszcie kupiłam sobie, słuchajcie dziewczyny, plecak. Plecak na wycieczki oczywiście z dzieckiem, no ale wiecie, rower sobie ostatnio kupiłam, więc będę miała taki piękny, czarny plecaczek na ramionko. Ewentualnie jak się wyrwę gdzieś z dziewczynami, to tam będziemy po prostu trzymać inne akcesoria. Kolejne rzeczy to są bardzo takie wakacyjne, słoneczne. Kupiłam sobie kostium z puszenem. O, tutaj, o, zobaczcie, tutaj moją tą opaleniznę widać, więc akurat można ją później przyopalić. Zarówno kostium, jak i okulary są bardziej dla szpanu, do zdjęć i po prostu do takiego rzadkiego i okazjonalnego użytkowania niż tak na co dzień, żeby w tym łazić, chociaż ten kostium jest na tyle fajny, że jak się założy spodenki, no to też całkiem będzie ładnie wyglądał. Ja mam rozmiar S, a okularki są z House'a i wyglądają tak o. Bardzo fajne, bardzo, bardzo ciekawe, no ale bez filtru, więc no cóż, no nie można tego nosić na co dzień, ale takie do zdjęć czy do szpanowania ekstra. Kolejnym ciuchem jest bluzeczka. Bluzeczka taka z bufkami, tutaj ma też taki bufkowaty przód. I uwaga, uwaga, słuchajcie, wzięłam sobie S-kę. To jest niesamowite, jak bardzo te rozmiary w zależności od sklepu i fasonu potrafią się różnić, ale tak, jest to XS-ka. Rozmiar większy to było po prostu więcej materiału tutaj z przodu. Tak to, no i może tutaj w ramionach jeszcze, ale nie wiem, bo ja mam po prostu ramiona cienkie, więc każda bluzka idealnie mi tutaj pasuje, a reszta mi po prostu tutaj, wiecie, za dużo ich tutaj było. No i tak myślę właśnie do spodenek albo do jakiejś spódnicy. Fajna, nie? Taka czerwona. Czerwony to jest kolor tegorocznych wakacji moich. Dobra, lecimy dalej, dziewczyny. Dalej cały czas house. Gaciochy. Gaciochy z puszenem, eseczka. Takie są super urocze, no mega po prostu słodkie. To są po prostu spodenki do spania, bo nie wiem, czy wy też tak robicie i czy wy w ogóle o tym wiecie, ale trzeba, nie tylko, że należy, trzeba wietrzyć się w nocy. Więc takie majtki, nie żadne obcisłe, takie moje drogie. Kolejna rzecz jest nią taki sweterek, taka bluza, coś takiego, 19,99 kosztowała. To jest eseczka, już Wam pokazuję, o, taka w kwiaty. I wiecie, już myślę o jesieni, o zimie i o tym, że trzeba będzie nosić dżinsy, więc coś takiego spoko. Pod nią tylko trzeba będzie założyć bluzeczkę na ramionczkach, chyba że będzie jeszcze taki cieplejszy czas, no to tylko po prostu solo, coś takiego, bardzo fajne. Dalej mamy Sinsay. Z Sinsaya, słuchajcie, tutaj mam za 19,99 z 59 taki sweterek, pudrowy róż, bardzo ładny, który na dole ma falbankę. Dobrze, że nie ma na rękawach tej falbanki, bo tego już by było za dużo, za wiele, jeżeli chodzi o noszenie, ale tak, no to bardzo ładny, bardzo fajny kolor, bardzo przyjemny w ogóle ten swetr, no więc myślę, że będzie super. Tutaj jest bluza taka, bo to jest bluza, która ma taki jakby delikatny komin na górze z 49 na 19,99 i to też już z myślą o jesieni. Ona ma taki mega przyjemny materiał, taki aksamitny, bardzo fajny. No i tutaj jakieś, wiecie, jakieś troczki. No oczywiście już gdzie latem się mogę nosić bardzo dziewczęco, wiecie, jakieś paseczki, tutaj tego śmego, to już jesień będzie pod znakiem dresów, pod znakiem sweterków. Kupiłam sobie też skarpetki, takie po prostu zwykłe, trójpak i dresy. Dresy były bardzo fajne, wzięłam eskę 29,99, czarne dresy z różowo-złotym paskiem tutaj z boku. Bardzo fajnie leżą, więc na przykład na szybkie wyjście z psem na dwór albo na spacer, no to super, super się sprawdzą, już jestem dobrej myśli. Dalej, co dalej? Dalej mamy kropa. W Kropie kupiłam sobie dwie takie bardzo hardkorowe rzeczy. Hardkorowe, bo ja na co dzień panterki nie noszę, a kupiłam sobie spodenki. To są takie luźne, krótkie spodenki, do tego czarna na przykład koszulka na ramionczkach. Bardzo świetnie to będzie wyglądać, więc taki jest plan, żeby właśnie takie założyć. I słuchajcie, kupiłam sobie, może nawet nie tyle na jesień, co na wiosnę, taką kurteczkę za 49 zł. Ze 139 49 zł.
Fajna, różowo-pomarańczowa. Wzięłam S-kę, bo przymierzałam M-kę, ale była za duża. O, tak oto się prezentuje. Ona jest taka przeciwdeszczowa, taka ortalionowa trochę. Oczywiście kieszenie ma, więc no fajnie, fajnie. M-ka była za duża, szczególnie z tyłu, gdzieś mi odstawała. I naprawdę się zastanawiam, czy to jest kwestia tego, że ja chudnę i zmieniam rozmiar, czy te wszystkie firmy też zmieniają przy okazji rozmiary? Tak. Chyba tak, chyba to jest to drugie, że firmy zmieniają rozmiary, bo niby człowiek ma się lepiej czuć w mniejszym rozmiarze, rozumiecie? Tak jak kiedyś na przykład nosiłam 38 i teraz mieszczę się w S-kę, no to halo, wow, no ekstra. <laughs> Reserved i H&M. W Reserved kupiłam mojemu synowi trochę spodenek, ale szczerze Wam powiem, że bardzo nie wiem, jakie te rozmiary wybierać, bo wiecie, jak tak po prostu patrzę, jeżeli chodzi tutaj, no to mówię, aha, dobra, będą okej, a później patrzę, wow, to jest dwa rozmiary za małe, więc ostatecznie, no nie wiem, no wzięłam mu, będzie mierzył, wzięłam mu 3 pary spodenek. W H&M tak samo mu wzięłam 3 pary spodenek, ale z racji tego, że to ma być haul o mnie, to już wracamy z powrotem do mnie, tylko się odkopię. A ja mówię, jakie fajne skarpetki, ja to też dla młodego wzięłam. Takie kropelki, no. I ta była też taka spoko, no ale dobra, już Wam pokazuję, co dalej mojego było. Co to jest, co to jest? A, o kurczaki, w to chyba się muszę przebrać, bo to jest kombinezon. Zwykły czarny kombinezon, który ma też kieszenie. Trochę mi się kojarzy z taką piżamą, która jest właśnie takim kombinezonem, ale ona, wiecie, bardziej jest w koronki. No to jest po prostu gładki, czarny, taki bardzo fajny kombinezon. I do tego kupiłam sobie też dwie pary klapeczek. One są tutaj takie mięciutkie, takie jakby nie satynowe, tylko zamszowe, o. I była na nie przecena na 30 zł. I te są też bardzo fajne, słuchajcie. Nie będą obcierać. Tak, bo ja już wiem, czy będą, czy nie będą obcierać. Już po tylu latach noszenia różnych butów i sandałków to już jestem obcykana. I one kosztowały, one były nieprzecenione, kosztowały 59 zł, ale zarówno jedne i drugie są bardzo fajne, bo ja mam wąską stopę, wiecie, i one po prostu idealnie mi tą stopę trzymają, więc to super zakup na lato. Kolejnym ciuszkiem jest mega, ultra, mini mały top. Naprawdę on jest mega mini mały, taki, że on tutaj po prostu kończy mi się pod biustem, ale szukałam czegoś, co będzie bardzo wygodne, no i w czerwieni, ewentualnie w jakimś kobalcie czy czymś. Wzięłam tą czerwień. Były też piękne z długimi rękawami, ale one były drogie. Ten też był na przecenie, on kosztował 39 zł i ja, wiecie co, chciałam właśnie taki top, nie żeby latać z gołym brzuchem, tylko po prostu chciałam, żeby mieć spódnicę wysoko, tak żeby zakrywać no większą część brzucha, tylko po prostu, żeby o, tyle na przykład wystawało ciała, więc właśnie taki top, no to ekstra sprawa, bo mam taki żółty z Sinsaya, Ale no nie, on właśnie odkrywa tą najgorszą jakby część, tą dolną część brzucha, która jest od pępka w dół, a one no nie są korzystne u żadnej kobiety, no nie oszukujmy się. Wzięłam sobie też kostium kąpielowy, taki prosty w paseczki. Fajny, tylko że co? Musiałam wziąć 40, bo to akurat chociaż biust mi spadł i teraz mam takie fajne C, no to musiałam wziąć 40, ale bardzo ładnie się to komponuje i fajnie wygląda, naprawdę fajnie. I na koniec pokażę Wam jeszcze dwie sukienki, które kupiłam sobie na bazarach. Jedna jest taka w paseczki, bardzo fajna, ma drewniane guziczki, za 50 zł ją nabyłam. Taka wiecie, wakacyjna, letnia, no super, brakowało mi krótkich sukienek, więc me gusta. A druga jest też w paseczki, taka prosta i ja jej nie przymierzałam, więc pozwólcie, że teraz w nią wskoczę po prostu. Taka najprostsza na świecie, one są uniwersalne rozmiary mają i to nie jest mój styl, żeby była taka tutaj luźna, więc znowu zmieniam. I tak, już jest bliżej tego, co trzeba. Musiałam po prostu sznurek związać i ją wziąć trochę do góry, więc tak. Teraz troszeczkę lepiej wygląda, jeszcze tutaj pokombinuję. Może trochę popuszczę ten sznurek. <laughs> Trochę pokombinuję i będzie gitara. Za dzisiaj, kochany, bardzo serdecznie Wam dziękuję. Mam nadzieję, że haul zakupowy taki trochę inny niż do tej pory. Raz, że to były rzeczy wreszcie dla mnie, a nie dla dziecka. A dwa, że pokazywałam Wam się w tych ciuchach tutaj przed lustrem, a że był taki trochę inny i bardzo fajny. Dajcie łapkę w górę i oczywiście zostawcie komentarz, czy Wy też kupiłyście sobie jakieś rzeczy z wyprzedaży, a także który ciuch z tych wszystkich podobał Wam się najbardziej. Dziękuję za dzisiaj i do zobaczenia.